Mamy w kraju sto, około stu dziewięćdziesięciu tysięcy wspólnot mieszkaniowych, których funkcjonowanie regulują przepisy sprzed trzydziestu lat, już mocno nieadekwatne do dzisiejszych czasów. Wkrótce to się zmieni, o czym opowie nam najlepiej zorientowana w kraju osoba za chwilę. Dzień dobry, magazyn FIRMA i Prawo, Jolanta Szymczyk-Przewoźna. Moim gościem jest pan wiceminister Tomasz Lewandowski, odpowiedzialny, odpowiedzialny za sprawy mieszkanio-, mieszkaniowe w rządzie.
Dzień dobry. Zgadza się. Dzień dobry, kłaniam się.
Pana ministerstwo przygotowało projekt nowelizacji ustawy o własności lokali, bo ta właśnie ustawa reguluje działalność wspólnot mieszkaniowych, w których budynkach, znaczy w których zarządzane, zarządzają budynkami, w których mieszka cztery miliony, około czterech milionów osób. Tylu osób dotyczy ten problem. Panie ministrze, najważniejsze zmiany, których się możemy spodziewać.
Ustawa, jak słusznie pani redaktor wspomniała, ma już trzydzieści lat. Stąd te zmiany z jednej strony idą w kierunku uporządkowania przepisów, wprowadzenia wprost podstaw prawnych, które często, których brakowało, które były regulowane pewną praktyką wypracowaną przez ostatnie trzydzieści lat, orzecznictwem Sądu Najwyższego. Ale jak wiemy, orzeczenia sądu nie są w Polsce źródłem prawa, stąd chcemy wprost prze-, pewne rozstrzygnięcia wprowadzić do, do przepisów, tak żeby nie było już żadnych wątpliwości. Z najważniejszych rozwiązań wskazałbym te odnoszące się do bezpieczeństwa samych budynków, lokali i, i właścicieli tychże lokali. W pierwszej kolejności chcie-, chcemy zobligować właścicieli lokali do udostępniania swoich mieszkań, lokalów zarządcy w przypadku przeglądów okresowych, przeglądów doraźnych. Jeżeli uporczywie właściciel będzie się powstrzymywał przed udostępnieniem takiego lokalu, będzie mógł być ukarany przez Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego karą grzywny. Rozstrzygamy także kwestie, które często w tym obszarze bezpieczeństwa są bolączką budynków wielorodzinnych. Często właścicielami są osoby no, z różnymi rodzaju problemami, tak zwani zbieracze, znoszący do domu różne niebezpieczne rzeczy, które mogą być w przyszłości powodem zapruszenia ognia. Często znoszone są i, i wadliwie użytkowane butle gazowe do, do lokali, więc tutaj wprowadzamy uprawnienie zarządcy do wejścia do takiego lokalu w asyście czy to policji, czy Państwowej Straży Pożarnej i podjęcie tutaj interwencji. Rozstrzygamy też niezwykle ważną kwestię związaną z takim bezpieczeństwem ekonomicznym czy rozliczeniami wewnątrz wspólnoty. Mianowicie jednoznacznie wskazujemy, że wszelkie urządzenia pomiarowe, gazomierze, wodomierze, są częścią wspólną budynku, a więc za ich, za ich, za ich naprawę, za ich przeglądy, wymianę odpowiada wspólnota. To jest niezwykle ważne, bo często te, te urządzenia były wymieniane przez samych właścicieli. To z kolei później wywoływało różnego rodzaju zawirowania, problemy w rozliczaniu mediów, niepotrzebne konflikty.
Będzie też łatwiej zarządzać wspólnotą, bo zmienią się zasady podejmowania uchwał. Wystarczy, ma wystarczyć zwykła większość głosów, tak?
To jest kluczowa zmiana w tej propozycji ustawowej. Rzeczywiście bardzo ciężko było zebrać na spotkaniu właścicieli, tym dorocznym, właścicieli, którzy reprezentują więcej niż pięćdziesiąt procent udziałów. W związku z tym trudno było podjąć uchwały, które, które, które był, były przedkładane przez zarządcę. Dzisiaj wprowadzamy rozwiązanie, zgodnie z którym przy indywidualnym, ale także mieszanym zbieraniu głosów będzie wystarczyła zwykła większość, a więc w sytuacji wprowadzamy minimalny czas na zapoznanie się właścicieli z treścią uchwał, które mają być przedmiotem głosowania. Wprowadzimy maksymalny termin, do którego ma, mają być głosowane uchwały. No i po spłynięciu głosów w tych widełkach czasowych będzie ustalana większość i jeżeli większość opowie się za podjęciem tej uchwały, uchwała będzie podjęta. Na tym osobistym spotkaniu mieszkańców, tym dorocznym, nie zmieniamy tej zasady, tam nadal będzie bezwzględna większość głosów i w jednym i w drugim przypadku oczywiście mówimy o głosach udziałami, a nie, a nie, a nie jeden właściciel, jeden głos.
Łatwiej też będzie zmienić zarządcę, co dzisiaj jest problemem, ponieważ znaczy z jednej strony to jest dobrze, że kiedy kupujemy mieszkanie, to już jest ten zarządca, tak, i to rozwiązuje wiele problemów, ale z drugiej strony nie jest łatwo zmienić tego zarządcę, ponieważ wymaga to aktu notarialnego. Jak to się zmieni, panie ministrze?
Tak, dostrzegamy tutaj dość poważny problem. Oczywiście ważne, żeby od pierwszego dnia po powstaniu wspólnoty ten zarządca był.
Był.
Był podmiot, który dba o budynek i, i, i nim zarządza. Niemniej jednak bardzo często deweloperzy wykorzystywali tę potrzebę, wprowadzali swoich zarządców, którzy podpisywali bardzo często i podpisują umowy na eksploatację, na utrzymanie budynku z firmami związanymi z deweloperem. Często ma się to nijak do, do uwarunkowań rynkowych wartości tych, tych świadczeń, a zmiana takiego zarządcy ustanowionego właśnie w akcie wyodrębnienia własności, a więc w formie aktu notarialnego, była konieczna właśnie przy udziale notariusza A więc albo w, w zakresie zmiany umowy o, o, o sposobie zarządzania, albo w drodze podjęcia uchwały, w której, która musiała, uchwały właścicieli, która musiała być podejmowana przez i protokołowana przez notariusza. Dzisiaj ten udział notariusza, więc ta forma kwalifikowana nie będzie potrzebna, łatwiej będzie zmienić zarządcę i, i dzięki temu właściciele będą mieli większy wpływ na, na to, kto tym zarządcą będzie.
I jeszcze jeśli taka jest planowana zmiana, że jeśli zarząd nie będzie chciał zwołać zebrania, to jeśli zbierze się, zbiorą się właściciele, którzy mają jedną dziesiątą udziałów w nieruchomości, będą mogli takie zebranie zwołać sami, tak?
Tak jest, jedna dziesiąta właścicieli może podjąć inicjatywę zwołania zebrania. Jeżeli zarząd, zarządca nie, nie przeprowadzi takiego spotkania, wtedy mogą to sami zorganizować, przeprowadzić zgodnie, zgodnie z prawem. Myślę, że jedna jeszcze niezwykle istotna zmiana, o której chciałbym wspomnieć, na którą często właściciele lokali zwracają uwagę. W tej chwili, jeżeli budynek, części wspólne, ale też lokale mają jakieś wady, które nie były ujawnione w trakcie przekazania lokalu, potrzebna jest cesja wierzytelności właściciela na, na wspólnotę, tak żeby ta wspólnota w imieniu wszystkich właścicieli mogła dochodzić albo naprawienia tej, tej, tej jakiejś wady, a więc fizycznego, fizycznej ingerencji, albo odszkodowania. No bardzo często deweloperzy pozostawiają sobie część lokali, albo po prostu ta część lokali nie jest sprzedanych i wspólnota ma utrudniony, jeżeli w ogóle możliwy, sposób dochodzenia tego. Dzisiaj w projektowanych zmianach dajemy uprawnienie zarządcy do występowania w imieniu właścicieli przeciwko deweloperowi z tytułu rękojmi za wady budynku.
Będzie też dopuszczone zarządzanie wspólnotą w dwóch formach, czyli zarządcy wybieranego, tak, przez wspólnotę i powołanie zarządu składającego się z osób fizycznych.
Porządkujemy tę kwestię. Praktycznie ona była realizowana tak i, i, i mamy dość bogate w tym obszarze orzecznictwo. Porządkujemy to wprost do, do przepisów, wprowadzamy, wprowadzamy te, te dwie formy zarządzania wspólnotą.
A czy będzie zdefiniowany zarząd zwykły?
Tak, dzisiaj, dzisiaj to, dzisiaj przepisy mówią o czynnościach przekraczających zwykły zarząd, nie, nie precyzują, czym są czynności zwykłego zarządu.
Jakiś katalog czynności, tak?
Dla uniknięcia niepotrzebnych sporów i, i, i dla zapewnienia takiej pewności też obrotu i funkcjonowania wspólnot będziemy definiowali zakres zwykłych czynności, a więc tych, do których jest uprawniony zarząd. Będą to najogólniej rzecz ujmując czynności związane z bieżącą eksploatacją budynku, z utrzymaniem jego w należytym stanie, natomiast wszelkie czynności, które ingerują w sam budynek, wymagają przebudowy, będą wymagały zgody właścicieli. Tak tu jak w przypadku też zarządu przymusowego.
Interesujące
To jest też niezwykle istotne, bo, bo ten zarząd przymusowy dzisiaj też nie był precyz-, doprecyzowany w przepisach i, i, i w praktyce mieliśmy problemy z prowadzeniem czynności przez zarząd przymusowy, czy w tej formule.
też. Mhm. Będą też zmiany, jeśli chodzi o naliczanie zaliczek na media, na śmieci. I nie wiem, czy można to tak rozumieć, że osoby, które będą więcej zużywały, będą mogły mieć, znaczy, że nie wszyscy będą musieli mieć podniesioną, podniesione te kwoty, tylko w zależności od, rozumiem, że chodzi na przykład o mieszkania wynajmowane na doby, gdzie zużycie jest dużo większe niż w przypadku normalnego użytkowania mieszkania, a na dzień dzisiejszy obciążenie praktycznie kosztami na rzecz wspólnoty jest takie samo.
Wiele w Polsce mówi się o regulacji najmu krótkoterminowego i w tym obszarze, który jest we właściwości ministra finansów, gospodarki, w moim obszarze kompetencji, <clears throat> podjęliśmy działania, które mają pomóc wspólnotom może nie tyle zwalczać najem krótkoterminowego, co, co raczej wprowadzać pewne sprawiedliwe zasady funkcjonowania w ramach wspólnoty mieszkaniowej właściciela, który właśnie w tej formule zarabia. Na czym polega zmiana? Dzisiaj wspólnota może podwyższyć czynsz i opłaty dla lokali użytkowych, tylko i wyłącznie. Natomiast doskonale wiemy, że całe mnóstwo lokali, mimo że formalnie nie zmieniło pozwolenia na użytkowanie, jest lokalami mieszkaniowymi, jest użytkowane w formie najmu krótkoterminowego, a więc formalnie jak lokal użytkowy. W związku z tym nie było dzisiaj podstawy prawnej, aby wspólnota podniosła opłaty dla właścicieli takich lokali. A to jest często uzasadnione, no, chociażby koniecznością częstszego sprzątania. Czasami właściciele wnoszą o, o montaż monitoringu. Różnego rodzaju dodatkowe koszty się pojawiają. Wspólnota będzie miała podstawę prawną do tego, aby naliczyć wyższe opłaty w takich sytuacjach.
Dla właściciela takiego lokalu.
Na właściciela takiego oczywiście lokalu.
A w, w, w projekcie jest też możliwość, znaczy wspólnota nie będzie miała osobowości prawnej, prawda, ale będzie miała zdolność do czynności prawnych. Co jej to?
Od lat trwała dyskusja, no pewno bardziej rozgrzewała ona prawników i, i samych zarządców, czym jest wspólnota mieszkaniowa. Jednoznacznie rozstrzygamy, zresztą zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego rozstrzygamy, że Wspólnota będzie jednostką organizacyjną nie posiadającą osobowości prawnej, ale posiadającą zdolność prawną i zdolność do czynności prawnej. No w praktyce oznacza to, że rozstrzygamy ponad wszelką wątpliwość, że będzie mogła posiadać majątek, majątek odrębny od majątku właścicieli, więc między innymi nie będzie jakichkolwiek wątpliwości, jeżeli one jeszcze się pojawiały, dotyczące na przykład funduszu remontowego czy innych funduszów celowych. To będą, to będzie własność wspólnoty, odrębna od własności tej, która przysługuje współwłaścicielom. Nie ma wątpliwości, że też ma zdolność do czynności prawnych wspólnota i będzie ją miała, będzie mogła występować w imieniu i na rzecz całej wspólnoty.
Są też rozstrzygnięcia dotyczące balkonów. W, w ustawie, znaczy właściwie takie przesądzające, tak?
Tak, w orzecznictwie też dość bogatym tutaj Sądu Najwyższego mieliśmy te, te wskazania, natomiast w sposób jednoznaczny to rozstrzygamy, a więc części konstrukcyjne, jakieś wsporniku, balu, balustrady są częściami wspólnymi budynku, a więc jeżeli coś się dzieje w tym obszarze, to wspólnota, a nie właściciel, do którego ten balkon należy, czy z którego ten właściciel korzysta, powinna przeprowadzić modernizację, remonty, to, to wspólnota odpowiada za przeglądy i, i, i powinna dbać o właściwy stan techniczny. Natomiast wszystko to, co powiedziałbym obrazowo, jest wewnątrz tego balkonu, a więc pewne jakieś płytki na tym balkonie, pewne to, no to, co jest wewnątrz, to, to już jest, będzie po stronie samego właściciela.
To jest zamontowane. Mhm. Właśnie. Jeszcze w, znalazło się, znalazło się tam w przepisy regulujące odpowiedzialność współwłaścicieli na wypadek, gdyby była egzekucja z, z właśnie majątku wspólnoty i to było niewystarczające, rozumiem, tak, na rzecz pokrycia, na pokrycie zobowiązania. Jak to ma wyglądać?
Jednoznacznie też w projektowanych przepisach to rozstrzygniemy. Ta odpowiedzialność będzie miała charakter subsydiarny, a więc w pierwszej kolejności odpowiada swoim majątkiem wspólnota. W sytuacji braku możliwości zaspokojenia wierzyciela z majątku wspólnoty będą odpowiadali współwłaściciele w części odpowiadającej wielkości ich udziału w całej wspólnocie. Więc to też w praktyce budziło różne wątpliwości, wprowadzało taką niepewność prawną do, do funkcjonowania, przypomnę, prawie dwieście tysięcy podmiotów prawnych w Polsce, wspólnot mieszkaniowych, więc też, też chcieliśmy to w sposób jednoznaczny rozstrzygnąć, też wnosili o to zresztą zarządcy nieruchomości.
Kiedy możemy się spodziewać trafienia projektu do Sejmu i, i wejścia w życie tych przepisów?
Projekt ustawy został wpisany do wykazu prac rządu. Mamy już gotowe przepisy, więc myślę, że w najbliższych dniach skierujemy je do konsultacji międzyresortowych, a także do konsultacji publicznych. Nie ukrywam, że o wielu tych rozwiązaniach rozmawialiśmy już i, i z zarządcami nieruchomości, i z Senackim Zespołem do Spraw Nieruchomości pani senator Sekuły, więc wiele z nich mamy przedyskutowanych, ale być może w tym obszarze regulacji pojawią się jeszcze jakieś rekomendacje w ramach czy to konsultacji społecznych, czy, czy międzyresortowych, więc jesteśmy tu absolutnie otwarci na, na też jakieś modyfikacje przepisów.
Ale myślę, że od przyszłego roku możemy się spodziewać, że wspólnoty będą działały już na nowej podstawie prawnej.
Mam nadzieję, że do końca drugiego kwartału uda nam się przeprocedować sprawnie i przez wszystkie komitety Rady Ministrów, i przez Sejm, i, i mam nadzieję, że w połowie przyszłego roku będziemy już mieli nowe, lepsze przepisy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.